Ujebałeś obiektyw.
Teraz kura, patrz, patrz, śmiga.
Cześć, jak belka. O, to jest ten człowiek, co ćwiczy movement i walczy w klatkach.
Yeah, it's me.
Government!
<laughs>
Kurwa.
O, kądzior.
Dead, dead. Dead, dead.
Rządzi.
Pamiętajcie, mistrz jest tylko jeden.
Kim jest ten mistrz?
No ja, nie? Jakiś mały wywiad?
Kądzior jest lepiej na zero dziewięć.
No to Jamal, no.
Jamal, Jamal.
Ale to już wiedzą wszyscy. Patrz, jak to się robi na, na pomarańcze, kurwa. <laughs> To był rzut pomarańczą. O, widzę, że koszulka z Dubaju, pamiętam.
Generation, generation.
No. No.
Daj dotknąć.
Nie, kosztuje.
I kto jest Jamal? Kto, kto, kto?
Szybko. Kądzior, daj. Ej, spieprzać, bo Maniek teraz. Teraz, teraz ten. Maniek. Mandziaro.
Ja się nie kręcę, to jest to. Mandziarę. Panie. Panie, kręć pan.
No, puk, puk, kto tam?
Gdzieś to? Gdzieś to?
Widziałem. A ty, czy, czy ty to widziałeś?
Musimy to mieć, musimy to mieć. Gdzie ale musimy mieć to na kamerze. Masz, masz to?
No chyba mam.
Odsuń się.
Masz to?
On się nikt tu nie ma. Musiał zwrócić na siebie uwagę, nie? O, do, do kogo on gadał?
Kuba Dino, Kuba Dino.
Ale kądziora kręci się, bo dużo akcji traci się przy nim. Jak się go nie kręci.
No nie, bo jego trzeba zawsze kręcić, bo jak się doli, to...
<laughs> Trzeba to mieć.
No to trzeba to... Pa, jaka dupcia, kurwa, no. Aż ostrości nie może złapać. Bo sama jest ostra dupcia.
Gdzie jestem ten? Yy... Jak on ma?
Maniek, ile masz baterii?
Górek?
Pół kreski.
Jak ma ten, co tak wszystko skakał?
No to weź zostaw.
Górek? Górek?
Trzymaj.
Gromek.
Ej, doskocz do obręczy, nagram cię. To jest koszykarz, to jest Gorat, jego sobowtór pomniejszony, wersja domowa.
Coming to Brooklyn, yeah!
To jest wersja domowa Gorata. Gortata, nie wiem jak on tam ma. No, śmignął siatkę.
Tak szybko, że nie było widać.
Ja bym wam... O kurwa. No i ty ostrość zgubiłem.
Za ostry jest.
Mówcie, no przecież jak masz pół kreski.
Why so serious, son? <laughs> Why so serious, son? No. I można? Można?
Cie.
Oto moje salto.
Okej!
Patrz, patrzcie na człowieka, który nigdy nie robi salto. Jak się robi salto?
Yeah. Mamy cię! Masz dźbła, kurwa.
Umiecie falować brwią? Ja potrafię, patrz.
To jest fala na morzu szachów.
Jaka jest nie musisz na jedną. Ty głupia szmato.
To do podporu.
No, bo to stoi dalej.
No marnujesz taśmę, a wiesz ile, tak jak Stefan określił, ile kosztuje metr taśmy, do końca życia się nie wypłacisz. Kurwa.
Dobra, teraz zrobię to profesjonalnie.
No se łapą w zęby.
Jak na lebioda.
To zrób to, k***a, nie. Dobra, wyłącz, jak sobie przypomnę, jak to się robiło.
A ja nie wiem...
Młahaha.
Przypomnę sobie co.
Ja sobie przypomnę. Maskotka.
Tu są stopy i musi być ważne. Poczekaj, poczekaj, już.
Jest, jesteś.
Nie ma poziomu już tak.
Ej, nagram tych kolesi na, w oknie.
Okniarz.
Kręcisz się jak to jest Kadzidło.
Kamikadze. Kazimierz! To nie to.
Co, tam ci już poszli?
No.
Dzieciak, weź tam gdzieś idź.
Dzieciak, weź tam się gdzieś indziej.
Kazik też spróbuj.
Czekaj.
Będzie, będzie morda.
Coś mu nie idzie na tym.
No a to... Ej, a to nagrywa głos?
Ziomy, to jest łódzka bitwa freestyle'owa. W parkour też jest freestyle, freestyle man. Pierwszy zawodnik.
Freestyle Belka dwa tysiące dziewięć.
Tu belka na belce, dawaj, freestyle. Ale to już?
Państwa, oto Maniek, drugi zawodnik Freestyle Battle Parkour dwa tysiące dziewięć na belce. Jedziesz.
Lebioda!
Cofnij do tyłu, to będzie z prędkością światła.
Pokaż oko, szatanie. Boże.